Siema miśki, tutaj Maverick. Dzisiaj pogramy sobie w War Thunder. Prawdopodobnie przedostatni raz przed jakimś okresem, nie wiem, wolnym albo coś takiego, bo mam naprawdę dość tej gry, jest bardzo, bardzo wkurzająca. Już prawie zdobyłem kometa, ale to była męka przez udrękę łamane przez katorgę. No mówię wam, po prostu coś strasznego. Bieniutka nie ma, nie ma ochoty ze mną grać, widocznie coś tam ma innego do roboty, mam wyjebane, szczerze mówiąc. <laughs> Kilka razy go pytałem, czy będzie grał, mówił tak, tak, ale, ale nie grał, no widocznie zajęty, albo mu się nie chce siedzieć przed kompem, jak jest ładna, ładna pogoda. No i teraz jest gorąco, strasznie gorąco dzisiaj, masakra po prostu, jutro będzie jeszcze gorzej, jak to już będziecie oglądali. Zagramy sobie Shermanem, właściwie Shermanem to póki nie zginę, bo chyba dosyć szybko zginę, zobaczymy w ogóle. Sherman jest okropnym czołgiem, po prostu brak słów. Jeżeli chodzi o jakość działa, jest szajs, bez upgrade'ów przynajmniej, później może lepiej. Tak jak wiecie, Angole, albo nie wiecie, tak jak wiecie, Angole mają po prostu brak jakichkolwiek materiałów wybuchowych. Widzicie tutaj? Albo jest samo wybuchowe, że nic w ogóle nie ma przebicia, albo jest brak, brak materiałów wybuchowych i po prostu, no wiecie, nawet, nawet tego przebicia nie ma, bo to jest, no nie wiem, nie mogę I S-ów jedynek przebić. Mamy, co, jaki on ma? pięć zero, tak mi się wydaje. Sherman pięć zero, u, jest troszkę ciemniej. Zobaczymy w ogóle, czy wygramy. Ostatnim razem tylko przegrywałem tak naprawdę. No i tak naprawdę ostatnim razem gram sobie jedynie, w większości, bo może nie jedynie, w Overwatcha. Dlaczego? Ponieważ giera jest dosyć zabawna. Mimo iż trochę się tam denerwuję tak, jak przegrywam, ale w sumie teraz mam trochę takie nastawienie, wiecie, no. A wyjebane mam na to, nie? Tak samo jak czasami ludzie o mnie, o mnie mówią złe rzeczy, nie? I są skurwysynami wobec mnie, a, a wiecie, a potem gadają do mnie miłe rzeczy do mnie, a za plecami są kurwa skurwysynami. Ale mam wyjebane na to. Mam nadzieję, że kiedyś im się też kurwa nie poszczęści i że będą mieli przejebane. No ale cóż, nie? Tak czy owak, ostatnio nie byłem w pracy, bo kurde, zatrułem się, mówię wam. Przyjechała do mnie jakaś tam rodzina od mojej mamy. Znaczy moja kuzynka i kuzynka mojej mamy, chociaż moja kuzynka to jest taka siódma woda po kisielu. No i kurde, zjadłem, zjadłem dwa kawałki ciasta. I wyobrażacie sobie, że się strułem, sorry, że się mam. No ale mało spałem w nocy, jakoś mi się nie chciało spać, brzuch mnie strasznie bolał. Dzisiaj jest troszkę lepiej, wziąłem na szczęście tylko dwa dni wolnego, lekarka chciała mi uuu, dać trzy dni wolnego. Ale na szczęście nie wziąłem, bo wiecie, ja ogólnie zawsze biorę mniej wolnego niż mi <laughs> dają. Czy ja go w ogóle widzę? O, coś tam widziałem. O, coś tam widziałem. O, o.
Aha, ledwo go widzę. Wow! Już mi ktoś przyjebał, nie wiem kto. Chyba ten T trzydzieści cztery E. Którego nawet nie mogę przebić, mimo iż stoi tyłem. Ale on oczywiście wie, że mnie przebił bezproblemowo. Czemu? No po prostu taka jest ta gra, no coś tam niby wrąbali lepszego, ale szczerze pokażę wam, jak wygląda ping-pong. Mam nadzieję, że gdzieś tam mam zachowane to nagranie. Jak wygląda ping-pong w ogóle w, w tych, tych pocisków przebijających kogoś tam.
The enemy is winning. We must counterattack.
Okej, przebiłem typa. Gościu się podpalił. O, jeszcze sobie strzela oczywiście. No, strzelaj. K W jeden będzie do mnie walić. Loadera i Gunnera mu trochę uszkodziłem, ale chuj z tego widzę. Teraz mnie zajebie, nie? Bo to ruska, kurwa. Nie, zarąbałem go jednak. O, patrzcie, już z tej strony dostaję, z tej strony K W jeden, która mnie nie widzi, cud. No. Co on w ogóle? A F K poszedł, czy co? Zaraz ucieknę tutaj. Dobra, tutaj nikogo nie ma, więc tutaj mogę go walić w dupę z tyłu. No, dawaj, chłopie. Czy ta K W jeden ma z tyłu amunicję? Miała z tyłu amunicję. Czasami, czasami nie mają, nie wiem dlaczego, to chyba są jakieś K W jeden S czy coś takiego. Gra jest fajna, gra jest naprawdę fajna, ale kurwa tak jest wkurwiająca, że po prostu wiecie, no... Nerwica mnie bierze, jak gram w tą grę. Wow. O, wow, i nagle mi się trzech pokazało.
Patrzcie, patrzcie pod jakim kątem. <laughs> Jak to mogło wejść? Ja nie rozumiem tego. Dlaczego to pod takim kątem weszło? Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Naprawdę zielonego pojęcia nie mam. Weźmiemy sobie teraz Achillesa, który jest mega wolny. Widzę, że już przegramy tą grę. A czemu przegramy? A może... O, wezmę ósemkę. Uuu, uu, jak pancer. Uu. Wszyscy mnie widzą, nie? Schowam się trochę, może za tym gościem. Przydałoby się go trochę podleczyć. Czy ja dam radę w ogóle? Nie zdążę, dobra. O nie, mam te osiem rakiet, oh my god. Te rakiety są po prostu tak mało celne, że brak słów. Jeszcze mam dwóch typów na sobie, więc myślę, że nie mam szans dolecieć do kogokolwiek. No ale zobaczymy. O, może jednak dolecę, ale nie trafię w życiu. Dobra, zobaczymy. S P G, S P G, jak pancer, to ten co mnie atakuje. Patrzcie, będę celował w typa. Co to kurwa jest? <laughs> Nie no, brak słów po prostu. <laughs> Masakra. Jezu, celność to jest... To jest coś, co ten samolot czegoś, czego nie ma po prostu, no. Ujebali mi ogon i widzę, nie mogę zakręcić za bardzo. Okej, jakoś zakręciłem, ale teraz nie będę mógł w dół. Nie wiem, po co się staram w ogóle. O, co to było? Patrz, jak leciałem. Jeden, koniec. Przeżyłem, to się liczy najbardziej. On chciał mnie jeszcze zramować, ale wyjebane. Dobra. Widzę, gościu próbuje. Ja będę strzelał do niego. U, nie trafiłem. Cud. U, a widzę, że bardzo, bardzo słabo go widzę. Ale on mnie trafia oczywiście. O. Spoko. Lekko wyjedziemy tutaj. Jezu, jak to wolno kręci. Tego nie, nie, nie walnę w ogóle. Nie, nie mogę nic mu zrobić, nie? Ale widzicie, no są takie czołgi po prostu, że nie mam co robić. No tam mam drugi czołg jakiś. Ło, cud, przebiłem go. Nic mu nie zrobię, szczerze mówiąc, pod tym kątem tym bardziej. Mogę sobie tak pykać i napierdalać mu, o tak, będzie się odbijać od niego. Ale moje pociski, znaczy on jakby miał taki sam czołg jak ja, to by kurwa przebiłoby za pierwszym razem. No i teraz będę tego pykał ruskiego. W ogóle co ja tutaj? Oni nas tak jebią, że masakra. To jakiś taki krótki gameplay będzie, ale mam wyjebane, szczerze mówiąc. Pochowali się, chociaż nic innego tak naprawdę nie mogę zrobić.
Myślę, że jeszcze z pięć minut mi zajmie ten gameplay, bo po prostu tak szybko wdupczymy, że brak słów. K W dwa. Do tego lepiej nie podchodzić. Uuu, nie mam go, nie mam. A, walić się. Dobra, wiecie co, uciekam. Nie wiem, czy zdążę w ogóle uciec stąd. Mamy A, o, o dziwo mamy A. Jestem za jakimś tygrysem tutaj. Wow. <laughs> Nie przebiłem, a to jest śmieszne, że z boku. No, no ja rozumiem ten kod, ale kurwa, żeby chociaż się odbiła, a nie żeby, no wiecie, zniwelował armor ten, ten pocisk, nie? Czy w ogóle go widzę? Tak, co to jest w ogóle? A, taka W jeden. Oni mnie teoretycznie nie mogą zabić, w praktyce mnie mogą zabić i to kurwa sto razy pewnie. Dup. Przebiję typa? U, przebiłem typa. To jest taka kampa teraz, bo ja się, wiecie, no boję się po prostu na odległość wyskoczyć, bo zginę raz, dwa. No, jeszcze pod takim kątem pięknym. Dziwne, bo pod takim kątem mnie przebił lightowo tamten M sześć A jeden, nie pamiętam co to było, ale ten, mam taki czołg, taki duży. Co to było? M cztery A jeden siedemdziesiąt sześć W, może to to było. Wow, o, chyba się zaciąłem. O, T trzydzieści cztery, o, pewnie nie będę go, go mógł przebić. Czy ja go widzę w ogóle? Z której strony ja go widzę? Nie mam zielonego pojęcia, z której strony ja go widzę. Dobra, spróbuję tak o. O, ktoś go zabił chyba. Dobra, jedziemy na A. Attack the A point. Ej, attack the A point, attack. Dobra, jedziemy na atak, mimo iż nie jesteśmy czołgiem, który de facto powinien atakować. O, siema. Uuu, siema. Prawie mu zniszczyłem tą gąsienicę, prawie. Prawie to jest dużo powiedziane, szczerze mówiąc. Zaraz... O, o, K W jeden kolejna. O, jak pancer. O, fuck, już po mnie. O, co mi rozjebali? Coś mi rozjebali. Nie widzę go. Coś mi... Chyba radiator mi z tyłu rozjebali. Dobra, po, spróbuję podjechać tutaj, ta K W jeden ta stała. Bo jak pancer zaraz mi wyjebie, to będzie tyle z tego. Okej, engine i radiator. On oczywiście w międzyczasie jeszcze coś tam zrobi. Dup, undem. No jak to możliwe, że przecież to jest tył czołgu, nie? To jest niemożliwością po prostu, żeby, żeby on to, no nie wiem, zniwelował to. No to jest niemożliwe, dlatego mnie wkurwia ta gra. Niemożliwe strzały po prostu są, no nie wiem, jak to powiedzieć, niwelowane. Wiecie, no były akcje, że po prostu strzelałem T trzydzieści cztery w dupę totalnie, prosto. T trzydzieści cztery dostawał. Coś tam mu wybuchło, powiedzmy silnik czy ciulwi. Obracał sobie jeszcze lufą do tyłu. No i strzelał do mnie i mnie zabijał na hita, nie? A ja na przykład jeden, dwa, trzy razy mu jebnąłem w dupę i, i, i dupa z tego, nie?
No chłopie, ty wyjeżdżasz czy nie wyjeżdżasz? Bo ja nie wiem, czy ja mam wyjechać. A spierdalaj. No i teraz jesteś kurwa kretynem, nie? No i gdzie jedziesz do tyłu? Gdzie jedziesz? O, tu jest, jak pancer. Kręć tą wieżą, Boże święty, o masakra. Wiecie co, jakbym mu rozjebał gąsienicę? O, coś tam widziałem. O, cud. Czyli tu mogę, czy ja mam coś? Tak, mam coś na dupie. U, enemy kill assist, wow.
On the enemy. They're winning.
Nie mam coś na dupie, mam coś z boku. Mam co... O kurde! Patrzy się na bok zamiast do przodu. Mhm. Ale się wjebałem trochę w tą artę. Mam nadzieję, że gościu nie będzie patrzył na mnie, jak ja wyjadę. Nadzieja matką głupich. Gdzie on jest? Zabił go? Chyba go zabił. Chyba go zabił. O Jezus Maria. O Jezus Maria, już po mnie. Jeszcze nie po mnie. Gunner dostał. Cud. Teraz spróbować go dojebać, ale się schowa gościu wcześniej. Tak, schował się. O, to szmaciarz jeden. Jeszcze tutaj z prawej strony jest typu. Gunner dostał, ale co z tego? Mój gunner to by trwało przynajmniej z minutę, zanim by... O, shit, już po mnie. Kręć, błagam cię. O, cud, nie trafił. Gunner dostał. Dobra, Gunner jest z prawej strony, to muszę pamiętać u niego. No dawaj. Dobra, zniszczyłem, cudem. Tylko dlatego... Mission failed, fuck off, really? Mam nadzieję, że jeszcze zniszczę tą K W dwa. No ale cóż. Tak jak widzicie, gra jest strasznie dla mnie wkurwiająca. Jak za każdym razem przegrywam, nie? Albo na przykład, nie wiem, no wchodzę, kurde, i, i muszę zrobić piętnaście killi, żeby ci debile z naszej drużyny w ogóle cokolwiek robili. No teraz mi średnio szło, ale tylko dlatego, że Angoli wziąłem. Pierwszy był, uu, też Angol. Ale patrzcie, jakie te... Tutaj ruski, tutaj ruski, czyli tak, ruski, ruski, Angol, ale pięć trzy. Potem ja, pięć zero, cztery zero i trzy zero. No wiecie, no to jest brak słów. A w ogóle ten, ten cholerny Sherman Firefly to jest jakaś masakra w ogóle. No strzelają do mnie tutaj i przebijają za każdym razem. T trzydzieści cztery do mnie strzelało tutaj. O, nawet nie widziałem, że tutaj jest coś takiego. T trzydzieści cztery tutaj do mnie strzelało, tu dosłownie w ten armor pod takim kątem. I patrzcie, jaki to jest thickness. To jest osiemdziesiąt siedem milimetrów, to jest niby, niby jeszcze jakiś tam jest pod spodem armor. Ale to o kant dupy rozbić, naprawdę. Oprócz tego jeszcze ten cholerny Angol ma tutaj dwa płaskie, nie wiem jak to nazwać, co to jest. Dwa, dwie dziury płaskie. Nie wiem po co. Aha, po to, żeby tutaj widzieli ludzie. No ale ciul z tego, no przecież to jest, to jest, no masakra jest. Czekajcie, jeszcze ustawię sobie jakieś pierdoły. Mówię wam.
No nie wiem, mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Nie wiem, co zrobię na setkę. Nie mam ochoty nagrywać tej gry, bo jest wkurwiająca. Naprawdę, więc... Albo wiecie co, jak, jak przyszliście tylko do mnie po to, żeby oglądać War Thundera, no to tam dajcie unsubscribe, czy jak to się tam nazywa po polsku. Przestań subskrybować i, i tyle. No i nie oglądajcie, bo, bo nie będę już prawie nagrywał War Thundera. Może kiedyś powrócę do tego, ale naprawdę jest bardzo wkurwiający i, i tyle. Więc mam nadzieję, że będziecie chcieli mnie oglądać, a nie, kurde, wiecie, no nie tylko jedną grę, którą robię, tylko dlatego, że, że mało kto to robi. Mam nadzieję, że będziecie wrzucać łapy w górę i oglądać <laughs> Overwatcha i prawdopodobnie Battlefielda jeden za jakiś czas, jak tylko wyjdzie. I do zobaczenia następnym razem.